Cześć, witajcie z pierwszego Let's Playa z gry MuOnline. Przedstaw się.
Cześć, jestem Łukasz.
No, dobra. W tym odcinku będziemy...
Grać mu!
Tak! Expić ogólnie. Pokażemy, co to są... Jak to się nazywa?
Postacie?
Nie! Blesy, bronie, sople, a masz?
Soule. Soule. Nie, nie mam souli.
Masz soule? No to trzeba wydropić, dobra. Ogólnie w grze chodzi o to, co chodzi w Metinie. Chodzicie, bijecie levela, no chociaż w Metinie nie robicie resów, czyli nie nabijecie sobie punktów. A...
Mogę wytłumaczyć, co to znaczy res.
No dobra, no to tłumacz.
O, jak wbijecie 400 level, wchodzicie na stronę MU, oczywiście logujecie się i resetujecie do 10 levela, zdobywając parę punktów do rozdania.
Dobrze, wyjaśnij.
No, to o resach chyba tyle.
Tak, dobrze.
Są także proresy, że tam dostajesz po kilkunastu resach zwykłych dostajesz prores.
Dobra, party?
Dobra.
To party. Niam, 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 niam.
Party, wytłumaczę, że to grupa.
Nie no, każdy chyba wie. No, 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 dawaj.
A, no.
A! Nie mam zaproszenia do grupy, no. Chodź, wyjdziemy.
Tak.
No, już doszedłem. To tutaj, dobra.
O, już.
I to są party. Dobra, chodź, lecimy.
Dobra.
Lecimy medzy.
Chodź tutaj.
Gdzie?
Tutaj.
A dobra.
Pokażemy nam, co to jest. O, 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 o.
A, 6, 6, 6.
O, myślałem, że to bless. Dobra. Pokażę, co to są czary, mój.
No! Tak właśnie, Łukasz zjadł mi wszystkie potwory. Ale ja za to expa dostaję. Nasz... Ałaj! To mnie gryzie. Wow. Ej, wiesz co, zapomniałem... A zresztą, nieważne.
Mam takie lipne szczęście do tych blessów i souli.
O właśnie, miałem do ciebie pytanie. Ja ci używam potów many, bo...
Nie wiem, ja nie używam. Ja mi wystarczy na tyle, co mam, bo i tak level od razu mi wbijam. I mi się resetują.
I tak właśnie wygląda nasz exp. Łukasz wszystko bije, a ja sobie stoję.
Dokładnie. I nic nie robi.
Oto poziomy. Mamy 400 chyba... Nie wiem, jaki mamy maksymalny poziom. Nie patrzyłem.
Resetny.
400? No i można robić resy. Ogólnie chodzi o to, żeby dodawać punkty w strong, agility, w życie albo w energię, czyli manę. Ja teraz troszkę dodam, bo mało.
Tak. Zaprezentuję teraz wszystkie moje takie dostępne magie.
Wszyscy.
Jakbym to wybrał? Klasy to Dark Wizard, Elf, Dark King,
Sumeron jakiś, nie pamiętam.
Ranger Fighter.
A.
Dobrze to wybrałem? To już nie wiem.
Au!
I jeszcze Magic Gladiator.
Tak. Ja dram Dark Kingiem.
Ja Dark Wizardem.
Tak.
Dark Wizard to bardziej postać do expa. Dzięki swoim skillom. Bardzo wystosowane do tego skille i ładnie wszystkich ciśnie. Oczywiście trzeba dać trochę siły ataku.
Dobra, gdzie ty jesteś, bo mnie tu biją?
Oj, bardzo nie to tak zwykle.
No zgubiłem się.
Jestem obok ciebie, ale okej.
A, tu jesteś. Chodź tutaj, expimy.
To jest chyba, zdaje się, spawner. No.
Pieniążków zawsze mamy bardzo dużo. Dużo.
Ja mam 50 milionów, 72K.
A ja ile mam? No otwórz się inwentory. Ja mam 6 milionów. Fuj.
Haha.
No to co? Dobra, chodź, idziemy gdzieś dalej.
Teraz niedługo set. Res.
O ja, ty szybko te resy bijesz, a ja tak powolutku.
Nie, bo to tak o level większy, czym więcej resów, tym szybciej się bije. No i znowu się zgubisz.
No znowu się zgubiłem. Czekaj, bo tutaj te potwory biję, bo tutaj dobry spot ogólnie jest.
Ja to bo tu jest resp tych potworów.
No to chodź, bijemy je tu. A gdzie gdzieś mi uciekasz?
Ja włączę sobie automatyczne walenie.
Czemu czarów nie... Ej, co to jest? A symbol jakiś? Nie wiem. Pierwszy raz to widzę. A, nie bijcie.
Dobra, ja włączę się jeszcze.
Dobra. Chodź dalej. Ja idę dalej. Ut.
No.
Jest, jestem złodziejem kasy.
Upadłem. No i znowu się zgubiłeś.
No, jestem przy takiej syrence. A łają one biją.
No nie bij mnie, syrenko. Dobra, idę tam do ciebie. No głupie potwory blokują.
Jestem przy drugim spawnie.
Dobra! Chodź tu do mnie!
Czekaj, rozwalam ładnego spotka.
No ja ci prowadzę ładne do spota. Oj, nie macie tam, gdzie byłeś.
No tu już wracam. Tu gdzie ja byłem?
Wow, gościu na smoku.
O. Gdzie jesteś?
Tam przy tym spocie przy początku. No ile te potwory mają HP?
Tepam się do ciebie. Oczywiście jest mnóstwo światów.
Czytaj ja potarze.
Bo od Florencji aż do Kalorni.
O, proszę bardzo.
Więc można podziwiać, zwiedzać, o, już czekam do Florencji. Oczywiście każdy kraj oprócz Nori, Florencji, Nori i Elblandau jest wymagany poziom. Oczywiście na 400 levelu masz już odblokowany każdy. Nie musisz się martwić.
Tak, i można wtedy expić, gdzie się podoba.
Trzy levele, trzy pierwsze królestwa, miasta są na sam początek już dzięki temu, że na start dostałem 10 level.
Tak. I koszt podróży tam do tych miast jest zerowy. Potem zaczynają już... trzeba płacić.
Te pieniążki szybko lecą.
Tak, bardzo szybko.
Gdzie ty jesteś?
No na spocie tam na początku.
Prosto PL, prosto PL. Gdzie ty jesteś prosto?
Dobra, idę tam, no, tam gdzie się zaczyna na Atlantydzie.
Dobra, ja tutaj będę walił obok. Tu salę. Ale. Właśnie się tepłeś?
Nie, cały czas stoję. A gdzie ty jesteś? No, ty jesteś...
Ja tutaj na początku.
Cześć, szukam cię. Hymymy.
Same. Tepnij się na Atlantydę i pierwszym wejściem.
Pierwsze. Pierwszy raz ja tędy wchodzimy.
Gdzie jest Bartek? Nie wiem sam.
Ramp.
Tam, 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 gdzie jest Bartek? Nie wiem sam.
No idę, czytaj, szukam cię. O, tu jesteś. Bo...
No siema.
Siema, siema. No, bij.
Weź sobie trzy potuj, bo masz, widzę, połowę HP.
Nie, full mam. Zdaje ci się. Bo levela dostałem.
Tak.
A, 300 level.
350. Znaczy 50 leveli mam na sam.
Dobra, ale
I to 10.
ja mam 276.
Jak tu wszedłem 15 minut temu, miałem 16 level.
Mhm, spoko. O, ej, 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 coś tam dropło, coś dropło, coś dropło. Sin.
Właśnie, mieliśmy blesy dać.
No już czytaj.
Bless, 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 bless.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj.
To bierz to.
Nie mogę. No tu są potwory.
O, bless. No. <laughs>
Podniosłeś? To daj, bo to już mój jest, ja tu tylko walę.
No dobrze. No to weź, daj się do
Już. To...
tradę. Okej.
I daj mi parę blesów. Bardzo, bo jestem biedny w to.
Ja też. Ja mam tylko 4.
Tak, 4 miałeś przed południem.
No to co? A, dobra, 2 ci daj.
No.
Tak, i się ciesz. No masz.
No.
Dawaj, klikaj. No.
Ja już, no ty teraz.
Tak, okej, tak, chcę mu dać. Proszę, proszę bardzo.
Ale on jest hojny. Trzy blesy.
O, Stlor of Twister. Nie wiem, co to jest. Użyj magii! No.
To jest dla mojej postaci.
Ej, dobra, będziemy powoli kończyć.
Fit.
Ten odcinek nie może...
O, bles, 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 blesik, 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 blesik. Ciekawe dla kogo, proszę powiedz dla mnie.
Mam nadzieję, że przybliżyliśmy wam, jak wygląda.
Tak.
O, Stroll of Fitness.
Tak.
Mam nadzieję, że przybliżyliśmy, jak to wygląda. Będziecie mniej więcej wiedzieć, o co chodzi w tej grze dziwnej.
Brawo. Dokładnie. Jeżeli spodobają się filmiki, będziemy nakręcać więcej.
Tak! Ale to chyba ołtarz będzie. Tak. No. Albo Kondrat dojdzie. To na razie, cześć i czołem. Pozdrowienia. Ołtarz, pożegnaj się.
Siema.
Elo!
Elo.